Drodzy Państwo, nasze spotkanie rozpoczniemy wystąpieniem prosto z Brukseli pani doktor Martyny Bildziukiewicz. Jest to ekspertka do spraw komunikacji strategicznej i dezinformacji, a obecnie szefowa takiej dość nowej komórki w ramach Unii Europejskiej, East Stratcom Task Force. I to jest komórka, która prowadzi taki projekt EUvsDisinfo, pokazujący i odpowiadający na dezinformację Kremla. Jak wiemy, ona jest dość destrukcyjna. Zespół ten, zespół pani ekspert, zajmuje się także komunikacją na wschodzie i wsparciem niezależnych mediów. Pani doktor miała być u nas w Rzeszowie, tu na uniwersytecie, jednak obowiązki związane z tą ważną, istotną w Unii Europejskiej komórką po prostu spowodowały, że teraz będziemy właśnie wysłuchali, wysłuchamy jej, jej komunikatu do nas.
Jestem szefową East Stratcom Task Force, pierwszej jednostki w instytucjach Unii Europejskiej, która zajęła się tematem rosyjskiej dezinformacji. Zespół działa od dwa tysiące piętnastego roku. Gdy powstawał na mocy mandatu Rady Europejskiej, wiedzieliśmy już, jak dezinformacja na szeroką skalę towarzyszyła aneksji Krymu przez Rosję, ataku Rosji na wschód Ukrainy czy zestrzeleniu samolotu M H siedemnaście. Liderzy już zdawali sobie sprawę, że po pierwsze dezinformacja będzie kontynuowana, a po drugie sposób, w jaki Ukraina jest przedmiotem ataków dezinformacyjnych, może być wykorzystany również przeciwko państwom Unii Europejskiej. I w pierwszych latach swojej działalności East Stratcom Task Force był kilkuosobową komórką w Europejskiej Służbie Działań Zewnętrznych, bez własnego budżetu, z bardzo ograniczonymi możliwościami działania. Udało mu się mimo to zbudować fundamenty działania, którym jesteśmy wierni. Wrócę do tych fundamentów niebawem. Zanim jednak wrócę, chciałabym Państwu opowiedzieć parę słów o skali zagrożenia, z jakim mierzymy się na co dzień. Rosyjska dezinformacja jest wszędzie. Wspierana przez potężne fundusze z budżetu państwa, jest w stanie dotrzeć do różnych odbiorców na najróżniejszych platformach, offline, online, mówić różnymi językami, dopasowywać przekaz do konkretnych grup odbiorców. Rokrocznie na media Kremla przeznaczane jest z budżetu państwa około miliard trzysta milionów dolarów. Ta liczba nie uwzględnia operacji online pod egidą fabryki trolli Jewgenija Prigożyna, ani innych wielu ukrytych działań Kremla.
I choć duża część przekazów dezinformacyjnych jest banalna, powtarzalna i przewidywalna, problemem jest ilość, a nie jakość. Politycy Kremla, dyplomaci, oligarchowie, rosyjski Kościół prawosławny, media, konta na najróżniejszych platformach społecznościowych promują te same narracje dezinformacyjne i operują na całym świecie. Przekazy są prane i dostosowywane do różnych kanałów i różnych odbiorców. I jeśli pomyślelibyście Państwo, że nie jesteście celem dezinformacji, bo na przykład nie używacie medium X czy medium społecznościowego Y, możecie być w błędzie, bo dezinformacja Kremla rozpowszechniana jest także na rozmaitych forach dyskusyjnych, również lokalnych, na niszowych stronach internetowych, blogach, które wydają się mało popularne, jest w różnych zakamarkach internetu i mediów klasycznych. Często niezwykle trudno jest dotrzeć do oryginalnego źródła, a rosyjskie źródło, rosyjski ślad jest ukryty celowo. I gdy taka taktyka jest skuteczna, przekaz może dostać się także do mediów głównego nurtu. Będą go powtarzać politycy i wielu z nas. Mamy więc do czynienia z całym ekosystemem dezinformacji. Ja myślę o tym jako o rzucaniu błotem na wiele ścian naraz. Część tego błota spadnie, ale część się przyklei, zostanie, a my potem będziemy musieli sobie radzić, już musimy radzić sobie z tego konsekwencjami. Kluczowe w zrozumieniu rosyjskiej dezinformacji są dwie kwestie. Po pierwsze, Rosja gra z nami w długą grę, obliczoną na wiele lat, w której to, co dobre dla Rosji, jest złe dla nas. I na odwrót. Nie mówimy więc o perspektywie rocznej, czy nawet kilkuletniej, nie mówimy tylko o sekwencji od wyborów do wyborów, chociaż wybory są istotnym elementem dla Rosji i zawsze podatnym na dezinformację. Mówimy o wieloletniej strategii, której celem jest manipulowanie naszymi umysłami i naszymi decyzjami, dyskredytowanie naszych instytucji, niszczenie naszych wartości i naszej demokracji, krok po kroku. Po drugie, dyskredytowanie i niszczenie odbywa się poprzez tworzenie tak zwanego infoszumu i chaosu. Spójrzmy na przykład na dezinformację dotyczącą uchodźców z Ukrainy. Z jednej strony słyszymy, że Ukraińcy zabiorą nam pracę, wykorzystają nasz system opieki społecznej, nie dając nic w zamian, nawet zabiorą nam pesele. Z drugiej strony słyszymy, że to Polska i Polacy wykorzystują Ukraińców, a pojedyncze przypadki złego traktowania są rozdmuchiwane do granic. I to są dwie sprzeczne ze sobą narracje, a jednak media i agenci Kremla promują je obie. Dlaczego? Bo w ten sposób tworzy się chaos, w którym nikt nie może być pewny, co jest prawdą, a co nie, komu ufać, a komu nie. W efekcie wycofujemy się z publicznej debaty, nie korzystamy ze swoich praw, nie chodzimy na wybory, co tylko umożliwia Kremlowi dalsze jątrzenie, dalsze karmienie się podziałami, które mocno tkwią w naszych społeczeństwach.
Ta pierwsza część mojego wystąpienia miała Państwa trochę przestraszyć, jeżeli nie byliście Państwo już wystarczająco przestraszeni. Teraz chciałabym Państwa pozostawić jednak z nadzieją, bo z dezinformacją można i trzeba walczyć. I jako praktyk, który robi to codziennie, chciałabym przekazać Państwu konkretne informacje o tym, co robimy na poziomie Unii Europejskiej i kilka rekomendacji do działania. Jak już wspomniałam, East Stratcom Task Force działa od dwa tysiące piętnastego roku. Na początku w sferze komunikacji tylko i wyłącznie, bo polityka Unii Europejskiej wobec dezinformacji po prostu nie istniała. Teraz jest inaczej. Potężnym przebudzeniem dla Unii była pandemia. Wtedy zobaczyliśmy, że zupełnie bez przesady, dosłownie, dezinformacja może zabijać. I wówczas przyspieszyły prace nad ramami politycznymi, dzięki którym, gdy Rosja zaatakowała Ukrainę w ubiegłym roku, wiedzieliśmy, co robić. Dziś te filary naszych działań możemy podsumować w czterech punktach. Po pierwsze, świadomość sytuacyjna, czyli musimy wiedzieć, co się dzieje w przestrzeni informacyjnej, żeby budować naszą odpowiedź. W tym celu zbudowaliśmy zaawansowany system monitoringu oparty z jednej strony na narracjach dezinformacyjnych, a z drugiej na sposobach jej promowania, wpuszczania w przestrzeń informacyjną, od fałszywych kont w mediach społecznościowych po tworzenie siatek kont, po fałszowanie dokumentów i wiele innych taktyk, których używa Rosja. Po drugie, współpraca z partnerami, którzy myślą podobnie. Z jednej strony na poziomie Unii Europejskiej mówimy o regularnej wymianie informacji i wzajemnej pomocy ze Stanami Zjednoczonymi, Kanadą, Japonią, NATO i innymi państwami i organizacjami podobnie postrzegającymi zagrożenie dezinformacją. Oczywiście intensywnie współpracujemy również w ramach Unii Europejskiej, zarówno pomiędzy państwami członkowskimi, jak i pomiędzy Unią a sektorem pozarządowym, dziennikarzami oraz innymi. Druga strona tej współpracy, i to może być kluczowe także z perspektywy samorządów, współpracujemy z dziennikarzami, organizacjami pozarządowymi, organizacjami fact-checkingowymi, platformami społecznościowymi. Wszystko po to, żeby wspólnie mówić silniejszym głosem i mieć większą skuteczność w walce przeciwko dezinformacji. Trzeci filar to przerwanie działań dezinformacyjnych lub przynajmniej sprawienie, by kosztowały więcej wysiłku i pieniędzy. Taką funkcję spełniają między innymi sankcje Unii Europejskiej nałożone na kilka tak zwanych mediów rosyjskich, w tym Russia Today, Sputnik, również kilka innych, a także kilkadziesiąt osób powiązanych z Kremlem i jego mediami, które uprawiają dezinformację uzasadniającą rosyjską agresję i rosyjskie zbrodnie wojenne. I po czwarte, szeroko zakrojone działania zwiększające świadomość i odporność na dezinformację. Tu zatrzymam się dłużej, bo myślę, że z Państwa perspektywy to jest niezwykle istotne.
W zakres tego działania wchodzą szkolenia dla organizacji, dla poszczególnych osób, dopasowane do specyfiki ich pracy, inne dla dziennikarzy, inne dla organizacji pozarządowych. Ponadto wszelkie działania komunikacyjne są częścią tego podejścia i ja też jako ktoś, kto zjadł zęby na komunikacji, będę podkreślać, jak niezwykle istotne jest to, żebyśmy komunikowali się dobrze z naszymi odbiorcami. Serdecznie polecam Państwu projekt E U versus Disinfo, nasz flagowy projekt komunikacyjny. Na stronie E U versus Disinfo znajdziecie Państwo bazę przykładów rosyjskiej dezinformacji, którą aktualizujemy co tydzień. Można ją przeszukiwać na różne sposoby i zobaczyć, jak dezinformacja ewoluuje i nauczyć się, jak działa. Proponujemy także newsletter, w którym co tydzień możecie się Państwo dowiedzieć, na czym koncentruje się dezinformacja w danym momencie, a także kopalnię analiz i raportów. A szczególnie serdecznie chciałabym Państwu polecić sekcję Learn, gdzie znajdziecie Państwo materiały edukacyjne. Ta sekcja jest w tej chwili dostępna w językach angielskim, rosyjskim i ukraińskim, ale już niedługo będzie dostępna również po polsku. E U versus Disinfo to także media społecznościowe, które wykorzystujemy do uwrażliwiania na dezinformację w przystępny i odważny sposób. Nasze podejście zawsze było niestandardowe, ale wojna jeszcze uwypukliła potrzebę mówienia prostym, zrozumiałym językiem i odważnej obrony faktów. I to właśnie robimy. E U versus Disinfo to kluczowy obszar działania mojego zespołu, ale nie jedyny. Równie istotne jest wsparcie niezależnych mediów, a także zapewnienie, że nasza własna narracja jest słyszana w przestrzeni informacyjnej. Funkcjonujemy w ciągłej konkurencji o uwagę i dlatego tak ważne jest, by nasz przekaz był słyszany, był rzeczowy, ale też atrakcyjny. I wiem z własnego doświadczenia, jak czasem trudno jest osiągnąć tę równowagę. Samorządowcy, media, instytucje i organizacje, także te o regionalnym czy lokalnym zasięgu, są na pierwszej linii walki z dezinformacją i są celem dezinformacji. Kluczowe kroki, które należy podjąć, żeby nie paść ofiarą dezinformacji, to po pierwsze współpraca, współpraca, współpraca. Nikt nie wygra tej walki sam. Każdy ma swoje zadania do spełnienia. Instytucje muszą mieć zaufanie obywateli i otwarcie, uczciwie się z nimi komunikować. Media pokazują fakty. Organizacje, szkoły, uczelnie uzbrajają nas wszystkich w narzędzia niezbędne do zrozumienia przestrzeni informacyjnej, krytycznego myślenia i przez to budowania naszej odporności. Oczywiście możecie też Państwo zawsze liczyć na projekt E U versus Disinfo i na mój zespół.
Po drugie, szybkość i sprawność przekazu. W kwestiach komunikacyjnych kluczowe jest wyjście z własną narracją i zrobienie tego szybko. W czasie kryzysu w administracji publicznej naprawdę nie potrzeba dziesięciu osób w hierarchii, żeby zaakceptować na przykład jeden post na Facebooku. Rzeczowość i szybkość przekazu, szczególnie ze strony publicznych instytu- instytucji, jest absolutnie kluczowa i umożliwia też pracę kolejnym ogniwom łańcucha informacji, szczególnie dziennikarzom, od których zależy, czy dana informacja dostanie się do szerszej publiczności. Przekaz musi być też dostosowany do odpowiednich grup odbiorców i do sytuacji, ale rozsądek jest tu również wskazany, bo jeżeli Urząd Miasta chce przemówić do młodych ludzi, nie musi od razu tańczyć na TikToku, chociaż to nie znaczy, że nie może. Wreszcie po trzecie, edukacja i krytyczne myślenie. To jest już truizm, ale rzeczywiście w długim terminie ocalić nas mogą przede wszystkim nasze własne głowy, wyposażone w odpowiednie narzędzia do weryfikacji informacji. Tu ogromna, ogromna rola samorządów, placówek edukacyjnych i organizacji pozarządowych. Pamiętajcie Państwo, nie jesteście w tej walce sami. Jesteśmy w niej wszyscy razem i tylko razem możemy dać odpór fundamentalnemu zagrożeniu, jakim jest dezinformacja. Bardzo dziękuję za uwagę.
Szanowni Państwo, jak ważna jest kwestia dezinformacji w Unii Europejskiej, myślę, że pani doktor przybliżyła. Z naszego lokalnego punktu widzenia Europe Direct w Rzeszowie działa wobec dezinformacji wobec Unii Europejskiej, tutaj na lokalnym poziomie.